Witam, witam, z tej strony Stasiek Staśkowski, dzisiaj sobie zrobimy quiz, w którym już po raz drugi będziemy musieli wskazać, który kraj ma większą powierzchnię. Ale zanim zostawicie łapkę w górę, subskrypcję, a jeżeli już subskrybujecie, to powiedzcie swoim znajomym, żeby też zasubskrybowali, ponieważ w tym roku wbijamy 100 subów. No, a my lecimy. Okej. Wyspy Salomona będą mniejsze od Finlandii na pewno. Zambia będzie na pewno większa. Botswana mniejsza. Mozambik będzie większy na pewno. Kongo mniejsze będzie. Urugwaj mniejszy. Paragwaj większy chyba. Tak. Włochy mniejsze będą. Tak. Surinam będzie na pewno mniejszy. Gwinea-Bissau mniejsza. Czechy będą na 100% większe. Tajlandia będzie większa. Dobrze idzie. Gwinea Równikowa mniejsza. Zjednoczone Królestwo będzie większe. Turcja będzie znacznie większa. Gwatemala mniejsza. Namibia większa, znacznie większa. Boliwia mniejsza. Większa będzie. 17 nam się udało. Dobra, spróbujmy jeszcze raz. Paragwaj będzie mniejszy od Etiopii na pewno. Norwegia będzie mniejsza. Francja większa. Zachodnia mniejsza. Syria mniejsza będzie. Kuba mniejsza na pewno. Kirgistan większy. Tak. Szwecja będzie większa na pewno. Belgia będzie mniejsza. Nikaragua chyba większa będzie. Tunezja większa. Węgry będą mniejsze. Tanzania na 100% większa, tak. Kongo mniejsze. Jemen mniejszy. Większy. 14, dobra, spróbujmy ostatni raz. I zobaczymy, chociaż do 30 by się przydało. Ok, Stany są większe od Brazylii. Rosja jest większa. Peru jest mniejsze, wiadomo. Maroko jest mniejsze.
Chile. Może mieć porównywalnie. Dam, że Chile ma więcej. Ma więcej, dobrze. Irak ma mniej. Tak. Malawi ma mniej. Australia ma więcej na 100%. Republika Środkowa mniej. Albania na pewno mniej. Gwinea Równikowa więcej. No, o chyba kilkaset kilometrów kwadratowych. 10. No dobra, dzisiaj niestety nie udało się zrobić jakiegoś fajnego winku, ale tak czy tak, dziękuję za oglądanie, za łapkę w górę, subskrypcję, pa pa!